No pijak. Tylko alkohol ci w głowie. A z wypłaty chociaż do domu coś przyniosłeś?
Okej. Przyniosłem test. Zaraz zobaczymy, jak jesteś obeznana i kur, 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 kulturalna.
No zobaczymy. Czytaj.
Te? Pytanie pierwsze. Podaj jakieś dwie waluty.
Psz, łatwizna. Dolar, euro.
Dobra. Podaj, podaj jakieś dwa typy środków antykon, anty, anty, antykoncepcyjnych.
Mogę ci co najmniej dziesięć wymienić.
Dobra, wierzę. Pytanie trzecie. Podaj mi nazwy dwóch rzek w Islandii. Milczysz? <laughs> Wiedziałem. Oprócz szmalu i seksu żadnych zainteresowań. Żadnych.
Kochanie, czy jesteś pewna, że to konieczne?
Tak, jestem cholernie pewna. Jesteś leniwym gnojem. Nadszedł twój czas.
A co z dziećmi?
Są zajęte oglądaniem telewizji. A ty nie dramatyzuj, tylko wywal te cholerne śmieci.
No to słuchamy, o czym chcielibyście porozmawiać?
Czy mogę prosić o rękę pana córki?
<laughs> A co, nie masz własnej?
Bądź poważny, chłopak się stresuje.
To znaczy mam, ale jest już strasznie zmęczona.
W końcu mały usnął.
Czemu on tak był?
Ubzdurał sobie, że małpkę chce. Gdzie my będziemy w domu małpkę trzymać? Jeszcze wykarmić ją trzeba.
Ale może to jest dobry pomysł. Pokazalibyśmy sąsiadom, że nas stać.
No ale nas nie stać. Jeszcze wykarm ją.
To kupmy taką małpkę z zoo. Ich nie wolno karmić.